Wstałam o dziewiątej i fizycznie ledwo się trzymam. Chyba, chyba zejdę na jakąś drzemkę, ale wybrałam się na zakupy i jakby zrobię dzisiaj obiad, co jest rzadkością. Um, ja zazwyczaj jem płatki na obiad. Albo coś, co jest ugotowane przez inną osobę. Rzadko kiedy gotuję. Proszę. Proszę, na podłodze będzie bezpieczniej. Co myślicie o zmianie ubrań? Rusza Was ta kwestia? Jesteście zwolennikami, przeciwnikami? Um, macie parę ubrań? Jak rozwiązujecie kwestię brudu? Um, bardziej chodzi mi o noszenie parę razy pod rząd jednej rzeczy, czego ja jestem zwolennikiem. Ale jakoś gdzieś tak wewnętrznie, zwłaszcza teraz, gdy te filmy ukazują się dzień po dniu, jestem, jakoś tak czuję taki wewnętrzny przymus, żeby mimo wszystko założyć coś innego, żeby nie wyglądać tak samo trzy dni pod rząd, mimo że jakby nawet teraz czuję, że muszę się, muszę się tłumaczyć, że kondycyjnie te ubrania są w dobrym e, stanie. To nie jest tak, że ja śmierdzę przez trzy dni. Zresztą mam pra-, no jakby widzicie, to jest ten taki element, mechanizm tłumaczenia się, że przecież nawet mogę mieć sześć takich samych koszulek i je zmieniać, ale gdzieś tak jakoś nie wiem, czy mieliście, miałyście do czynienia w szkole. Jezu, jakby mówię do osób, które Chodziły do gimnazjum. Mówię do dinozaurów. Gdzie, że gdzieś tam się przyjęły takie żarty, że nie ma w domu pralki. Były jakieś takie właśnie żarty poziomu podstawówka, gimnazjum, że założyć sukienkę drugi raz i tak jakby nie, bo już ci widzieli, jakby to samo towarzystwo, więc to jest takie, takie troszkę głupie, bezsensowne. No więc y, zakładam trzecią bluzkę. Przymusowe tulki.
So I'll say words I don't believe. Goodbye, goodbye, goodbye.
Idę się spotkać z dziewczynami. I chciałam powiedzieć, że długie sukienki to jest po prostu geniusz. Geniusz całej istoty tej sukienki, ponieważ dzięki temu jest mi jednocześnie ciepło i przewiewnie i nie muszę jakby czuć struktury jeansów, <laughs> więc polecam.
I się po prostu wbija?
Tak, ty, tym ostrym końcem. Jakby mocniej. To nie jest dla ludzi lękowych.
I odwróć się. Pięknie! Matko, ja zdycham jak sobie jedną.
Chciałabym bardzo podziękować wszystkim osobom, które skomentowały pierwszy, pierwsze daily, bo to naprawdę wiele dla mnie znaczy. Um, I myślę, że, że żyjemy w takich, na takim śmiesznym etapie historii świata, gdzie coraz więcej mówi się o zdrowiu psychicznym, o dbaniu, um, o obserwacji, o reakcji, o re- regowa- reagowaniu, o regowaniu, ponieważ reggae to reggae, o reagowaniu, um, a jednocześnie jesteśmy jeszcze na tym etapie, w którym jest to w jakiś sposób krytykowane i um, łatwo powiedzieć, że na przykład teraz każdy to ma depresję. Um, druga strona tego, że każdy jest teraz w depresji, to jest taka, że teraz po prostu jest większa wiedza i ludzie po prostu chodzą i się diagnozują i nagle okazuje się, że to nie jest tak, że zapanował trend, tylko że zaczęliśmy zwracać uwagę na to, że życie jest czymś więcej niż tylko jakby fizycznym doznaniem, że dzieje się też wiele w naszych głowach i zaczęliśmy się pod tym względem rozwijać. Dotarło do nas, że powinniśmy, skoro już żyjemy tutaj, zacząć się cieszyć tym życiem. I nagle zaczęły te wszystkie mm, kamienie w naszych butach nam przeszkadzać, nas uwierać i chcemy po prostu je wywalić. Um, I tak nagle każdy ma kamienie w butach. I bardzo dobrze, że zwracamy uwagę, że te kamienie istnieją. W tej pięknej metaforze o kamieniach, więc bardzo serdecznie Wam dziękuję. A... I co mogę opowiedzieć, jak mam, jak, jak mam Filemona? Ktoś wrzucił na YouTube'a trzy i pół godzinny koncert Taylor e, z maja dwudziestego siódmego. Szanuję mocno. Myju, myju, myju. Myju, myju, myju. <laughs> Przepraszam, nie chciałam Ci przeszkadzać.
I on teraz drapie mi fotel w zamian, bo na tym polega wdzięczność. Tak o tobie mówię. O! I myślę o tym, bo zapytałaś mnie o pochodzenie Filemona. Um, więc stwierdziłam, że, że, że odpowiem tutaj, żeby wszyscy wiedzieli, <laughs> jakim cudem ta, ta kukułka do mnie trafiła. I myślę o tym, jak to opowiedzieć. Piłeczka i Filemon. A, bo jest to pokręcona historia. Jak to opowiedzieć, żeby ludzie na mnie nie krzyczeli? To jest część mojego życia, zawsze dobieranie słów tak, żeby nikogo nie urazić, um, co jest niemożliwe, bo zawsze się kogoś urazi, um, ale ja po prostu się staram, bo zbyt mnie to przeraża, więc jakby spróbujmy po prostu faktami. Spróbuję po prostu faktami. A więc moja kuzynka, która mieszka sobie w Poznaniu, um, miała właśnie Filemona, miała zwierzaki, no i ona mm, zdecydowała się z, no, z, z racji finansowej przenieść swoją restaurację, którą prowadzi, e, do domu. Ale chodzi o to, że nie, że nagle w jej domu zaczęli przychodzić ludzie, po prostu ona prowadzi restaurację cateringową, więc tak naprawdę nie potrzebuje lokalu. I za ten lokal sporo płaciła, więc zdecydowała się, że po prostu będzie gotować w domu. A to jednak wymaga um, jakby przestrzegania pewnych norm B H P i pewnych e, sanepidowskich przepisów, czyli brak zwierząt. Więc po prostu no, musiała te zwierzęta oddać. Jej, jej mama, kuzynka mojej, mojej mamy, e, powiedziała, dobra, to ja zadzwonię do mojej mamy, w sensie do, do twojej cioci, Boże, nie wiem, jak, jak. No i mama mojej kuzynki, moja ciocia, powiedziała jej, swojej córce, słuchaj, to ja zadzwonię do cioci, mojej mamy, a, i zapytam się, czy ona chce tego kota. E, bo jakby ciocia, moja mama, ma już koty i, i wie, z czym to się je i, i ma też ten dom taki, więc ma miejsce na tego kota, a więc się zapytam. No więc ja stwierdziłam, kurczę, kurczę, no kurczę, po prostu, no. Um, no i ja zaczęłam się zastanawiać. Stwierdziłam, Kurde, chcę tego kota. Wiecie, to jest tak, że nie znam tego kota. Um, on ma się pojawić. Ja nie wiem o nim nic, ale ja chcę tego kota. Kto nie chce kota po prostu? Um, no i rzeczywiście jak ciocia przyjechała, to ja akurat po prostu byłam w sklepie. W ogóle też byłam z Zosią w domu wtedy, e, naszym rodzinnym, więc jak e, weszłam do domu, no to zapytałam się, gdzie jest ten kot. No i mama mi powiedziała, że się schował za głośnikiem. No i za głośnikiem e, siedziała taka, taka wystraszona po prostu mordeczka. Wstawię wam tutaj zdjęcie. I po prostu spojrzałam na tę mordeczkę i, i ja chcę tego kota. Um, I szczerze mówiąc, ja byłam wtedy tydzień w domu, zanim wróciłabym do Łodzi, więc stwierdziłam, okej, zobaczę, jak on się czuje u nas. Um, I ewentualnie po prostu wezmę go na próbę do Łodzi. Najwyżej, jeżeli będzie się okazało, że jakby czuje się gorzej niż, e, niż przez ten tydzień, to go po prostu przywiozę. Na co dzień był przywykły do innych kotów, a tutaj miałby mieszkać sam. E, no i on ten tydzień no, przeżył trochę rozłąkę, no jakby co się dziwić. Um, ale przez ten tydzień przywiązał się do mnie. I to naprawdę, jakby spał w moim pokoju i wszędzie za mną łaził i jak go wołałam, to on też przybiegał. Więc stwierdziłam, kurczę, jakby skoro kot mnie wybrał i to, to ja mu będę bronić. Przywiozłam go tu do Łodzi i kliknęło. Jakby widzę, jak z nim jeżdżę, widzę, jak on się zachowuje w innych środowiskach, jaki jest bardzo zestresowany tym, że być może ma jakieś po prostu takie, wiecie, nawroty stresu, że znowu się boi, że, że, że zmienia rodzinę, bo to jest zawsze stresujące. Ja z drugiej, z drugiej strony zabieram go ze sobą, bo nie chcę, żeby stresował się tym, że ja nagle gdzieś wybywam, ale widzę, jak bardzo on jakby przywłaszczył sobie to miejsce, że on zaakceptował to, że to jest jego teraz dom i jak on tutaj się świetnie czuje i patrzę na niego i wiem, że on jest szczęśliwy. E, po prostu, po prostu pamiętam, jaki lękowy i osowiały był przez ten tydzień, e, gdy, gdy go poznawałam, zanim go tutaj przywiozłam i obserwuję go teraz, to to są dwa różne koty. Nawet wyglądowo on się bardzo zmienił, ponieważ no, zmiana futra, ale też on mocno przeżył tę rozłąkę um, i też fizycznie go to bardzo zmogło, więc on trochę chorował przez pewien czas. Ale daliśmy sobie radę, więc Filemon jest teraz moim pierożkiem i cieszę się, że go mam. I myślę sobie trochę tak górnolotnie, że to musiał być Filemon, że gdyby to był inny kot, to, to nie byłoby jakiejś takiej magii w tym wszystkim, że jakoś tak coś nas połączyło, przeznaczenie. Um, I chęć do chowania się oczywiście.